Witam, nazywam się Wojciech Majda ze zdrowie tarczycy kropka p l. Dzisiaj chciałbym pomówić o tym, jak ważne jest częste spożywanie węglowodanów, jeżeli jest się, jeżeli, jeżeli ma się niedoczynność tarczycy. Powodem, dlaczego powinno się często spożywać węglowodany, jest to, że osoby z niedoczynnością tarczycy często mają problemy z wątrobą, które, które polegają na tym, na kiepskiej zdolności do magazynowania węglowodanów. I tak o ile zdrowa osoba, powiedzmy, zje jakiś, zje na przykład jakiś posiłek e, zawierający węglowodany, na przykład załóżmy sto gramów węglowodanów, e, czy e, to jest w stanie później e, przez dobre kilka godzin e, jej, jej organizm jest w stanie wchłonąć te, te węglowodany i później e, ich e, nadmiar e, dostarczyć do mięśni, żeby dostarczały energii, też sporą część dostarczyć do wątroby i później w miarę jak poziom glukozy we krwi będzie spadał, jak te węglowodany zostaną zużywane przez mięśnie i też wątrobę, to, to wątroba będzie stopniowo uwalniać węglowodany, żeby utrzymać odpowiedni poziom glukozy we krwi. Niestety osoby z niedoczynnością tarczycy mają tą zdolność magazynowania z jakiegoś powodu upośledzoną. Więc co się dzieje, jeżeli takie osoby chore nie, nie będą spożywać często węglowodanów, to spowoduje to po, pier- po pierwsze uży, użycie takich awaryjnych mechanizmów do pozyskania glukozy, jak, w, jak wydzielenie adrenaliny i kortyzolu. Co to sprawi, że co, co sprawi, że no będziemy po prostu mieć wyższy poziom adrenaliny i kortyzolu, które to są, które to są hormonami stresu, które to e, hormony e, służą do między innymi do rozkładania tkanek naszego organizmu i e, przez to między innymi e, wiele osób ma wyższy poziom przeciwciał, ponieważ nie ma odpowiedniego, odpowiedniego poziomu e, glu, po prostu nie ma odpowiednich zapasów węglowodanów zmagazynowanych w wątrobie. E, Drugi niezwykle ważny powód, dla którego należy często spożywać węglowodany, jest, jest fakt, że większość konwersji T cztery, hormonu T cztery, czyli to jest hormon tyroksyna i to jest nieaktywna forma hormonu tarczycy. Zdecydowana większość, część, Zdecydowanie większa część konwersji tego hormonu zachodzi w wątrobie i jeżeli nie mamy odpowiedniego, odpowiedniej, odpowiedniego poziomu węglowodanów dostępnego dla wątroby, żeby wykorzystała, to po prostu ta konwersja nie będzie zachodzić tak wydajnie. I nawet jeżeli się przyjmuje jakieś środki, z, które zawierają T trzy, czyli aktywną formę hormonu tarczycy, jak na przykład Real Thyroid, ekstrakt ze świńskiej, ekstrakt ze świńskiej tarczycy, to i tak spora część hormonów jest w formie nieaktywnej. I do tej, do tej zamiany, zamiany nie, T cztery w T trzy bardzo przydatne, bardzo przydatne są węglowodany. Jeżeli nie, nie mamy, jeżeli mamy za mało węglowodanów, ta konwersja spada. Więc łącząc to wszystko w jedną wspólną całość, chciałbym właśnie podkreślić, dlaczego jest częste spożywanie węglowodanów w przypadku niedoczynności tarczycy takie ważne, ponieważ jeżeli właśnie nie mamy odpowiedniego poziomu glukozy we krwi, jeżeli nam spada poziom glukozy we krwi i nie, nie mamy łatwo dostępnych zapasów glikogenu w wątrobie, to powoduje to stres w naszym organizmie, czyli wydzielanie kortyzolu i adrenaliny. I te hormony, zapomniałem wcześniej wspomnieć, również pogarszają działanie, działanie hormonów tarczycy, czyli one w jakimś sensie zwiększają tempo metabolizmu, ale to jest po prostu nie, po pierwsze niewydajne i niezdrowe, żeby mieć pod, chronicznie podwyższony poziom glukozy, kortyzolu i adrenaliny. To jest, to jest właśnie jedno i jeden aspekt. A drugi to fakt, że konwersja, konwersja tego T cztery, nieaktywnej formy hormonu tarczycy, w T trzy naj, najwydajniej zachodzi w środowisku, w którym mamy dostępność dużej ilości węglowodanów. No i teraz nie chcę, nie chciałbym być, żeby ludzie mi zarzucali, że zalecam ludziom jedzenie częste, często ciasteczek. W moim przekonaniu i wielu innych osób, jak na przykład doktora fizjologii Raymonda Pida, jest coś takiego, znaczy on, on, on i ja, ja też z racji tego, że ja to sprawdziłem na sobie, tego, jego zalecenia, częste jedzenie węglowodanów, które zawierają dużo cukrów prostych, czyli pochodzących z naturalnych źródeł, czyli na przykład owoce i w, Po pierwsze to owoce takie świeże, słodkie, dojrzałe owoce. Jedno z lepszych. Później może być miód, może być też świeże, przepraszam, suszone, słodkie owoce. Jakieś rodzynki, bakalie, tylko te takie niskotłuszczowe bakalie, właśnie te, te suszone morele i tego typu produkty. Można też na przykład bardzo, bardzo dojrzałe banany. Świetnie, świetnie, to jest w miarę dobre źródło węglowodanów na śniadanie. Można sobie je na przykład trochę pod, podpiec na oleju kokosowym i to bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze mi podchodzi na przykład na śniadanie z, z kilkoma jajkami albo z jakąś wołowiną. I czyli podsumowując te trzy rzeczy, żeby często jeść. Świeże owoce, suszone owoce, miód, jeszcze teraz mi przyszło dobrej jakości soki owocowe. I to by było na tyle w tym filmiku na temat tego, dlaczego należy spożywać węglowodany często. Dziękuję bardzo i to był Wojciech Majda z kanału Zdrowie Tarczycy kropka p l.